Dzień dobry, cześć i czołem, pytacie skąd się wziąłem, jestem wesoły Coolphonek i ze mną jest Purpose. <laughs> I Trackmania. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Tym razem mam nadzieję, że to ja cię będę objeżdżał, a nie ty mnie, no bo to tak kurde, no to tak...
No się okaże dopiero, nie? No bo tutaj widzę krótka plansza, 7-sekundówka.
No właśnie, krótka plansza już.
Ja lubię takie.
No. Znaczy się, ja też lubię 7-sekundówki pod warunkiem, że są to mapy na farta, nie? Wtedy je bardzo lubię.
<laughs> Aha, no to nie jest mapa na farta, zdecydowanie. Tylko mapa na skręcarta.
I to w lewo. Kurde, po co ja naprawiałem ten klawisz, bym się wytłumaczył, że mam kiepski klawisz, no. Ej, czekaj, bo teraz jakoś to tak muszę przejechać sensownie, bo to przejechałem, ale to 10 sekund to nie jest czas na 7-sekundową mapę.
No ja to przejechałem w 8,5.
Mhm. <laughs> Tak, a tam już jest komentarz na czacie. Przyszedł Coolphone z Purposem, już chujowe mapy. <laughs>
<laughs>
No cóż, no.
No to nie moja wina, przepraszam najmocniej, ale to wszystko on. To po prostu to jest magia Coolphona, no.
Tak, to sem ja.
To jest magia Coolphona, przychodzi Coolphone i od razu są chujowe mapy. No co zrobicie? No nic nie zrobicie, takie życie, Bożenko.
Tak jest.
<laughs>
Dobra, zrobiłem poniżej 9 sekund, jest dobrze.
Ło, no to już faktycznie grubo.
Szaleństwo. Ale zastanawiam się, jak to kurde...
No tutaj neoslajdy trzeba byłoby robić, a my nie umimy w neoslajdy, więc...
Znaczy się, mam pomysł tego, że ja w tym pierwszym zakręcie się motam i...
O! Poprawiłem. Myślałem, że już nie poprawię tego swojego czasu. 279 local record zrobiłem, no człowieniu.
No pięknie. Bo ja tu się zastanawiam, czy tutaj się nie da po tym checkpoincie jakoś przeskoczyć, wiesz, do mety od razu.
No może, ale to już to nie na moje siły, wiesz, to jest...
Bo coś czuję, że tak tutaj może być ogarniany ten właśnie czas taki dobry.
A ja chyba mam pomysł, jak to można jeszcze inaczej przejechać, ale spróbuję go, zanim się będę chwalił, że mam pomysł. Czekaj, bo teraz nie mogę przez pierwszy zakręt przejechać, no to już trochę siara. No kurde, co jest?
No właśnie ten pierwszy zakręt, nie?
Kurde, no... Raz za słabo, raz za mocno.
<laughs> On troluje strasznie. To za bardzo wyhamulcowuje. O kurde. Dalej gorzej. Co jest?
Tak, poprawiłem jeszcze.
Pochwalisz się?
Bez driftu, po prostu z odpuszczeniem gazu.
Mhm.
I tak przejechałem to i nawet lepiej niż normalnie.
Mhm.
No tak powiem ci, że to może być sposób, żeby tego nie driftować, tylko właśnie odpuszczać gazu.
Tylko to się kurde zacieśnia ta pętelka cały czas, coraz bardziej i to jest takie...
No wiesz, no. Zacieśnia się pętelka na twojej szyi, bo za chwileczkę się pokonam.
O, poprawiłem.
<laughs> Ale z driftem?
Ej, ja dalej, no i się na samym końcu przydriftowałem, samą końcówkę, ale dalej nie jestem w tych lokalsach, to mi się...
A wiesz co, mnie też już nie pokazuje lokalsów, więc chyba po prostu znowu się coś zacięło. Było przez chwilę fajnie, pocieszyli się, a...
Kurde, jestem aż 16, to nie jest dobry czas.
No ja ósmy na razie.
Kurde, ja się gubię przy tym ostatnim zakrętem, wiesz, ja już myślę, że to jest ten ciasny, a to jeszcze nie jest ten ciasny.
O, znowu się pojawiłem w lokalsach, 250. No właśnie tak, to jest to, że ten ostatni faktycznie troluje tak dosyć mocno. Czy to już, czy to jeszcze nie?
Tak, czy to już ten, czy to zacieśniać go, czy jeszcze nie zacieśniać?
Nie, ja już tego nie poprawię.
Kurde, no nie. No ja też, 8756 to jest słabo.
To jest szczyt moich możliwości. No ale ty, no jestem w pierwszej 12, to już jest okej.
No ja w pierwszej 20 też jest okej. <laughs>
<laughs> Mówisz, że w pierwszej 20 już jest okej?
Tak.
Znowu przyjechałem na ósmy czas. Już któryś raz przyjeżdżam, wiesz, na gorzej, ale na ten sam czas.
Dupa.
Znaczy na to samo miejsce.
Dupa.
O. Ósmy. Bardzo ładnie. Jestem usatysfactionated.
No jestem tylko 30 za tobą, ale to jest aż 30, 10 miejsc.
No, w takich planszach to tak.
No.
To niestety. Ale 31 punktów dostałeś, nie marudź, ja nic nie dostałem, patrz.
<laughs> Już niedługo. 5000. Nie, czekaj, bo to 11 jest, nie 18, dobra. To nie, no to jeszcze 12 tysięcy miejsc, dobra, to jeszcze trochę jestem w stanie tych punktów zdobyć. Oj.
Aj, no. Oj. No, oj. Ale mam tu lokal, 32 590.
Po prostu.
Jestem 101 w ogóle w lokal rekordzach.
Aha. To jest plansza godna Coolphona po prostu.
Ale...
Czuję, tu będzie wciul shortów, ale to tak się mogę mylić.
No właśnie, poczekaj, bo ja jej zupełnie nie pamiętam, to jest najlepsze.
Mhm.
Że zupełnie jej nie pamiętam.
Dobra, to był wyskok, gdzie potem? Aha, okej. Aha, okej. Dobra.
Kurde, to nie pamiętam tej planszy. Znaczy coś jakby przez mgłę.
No to jest jakaś jedna z dłuższych w ogóle, jak na LOL Mapsy, bo tutaj widzę pierwsze miejsce ma 29 sekund, także
No to ty, to ja mam całkiem niezły czas.
dlatego masz taki dobry lokal.
No.
Na razie to tak jadę byle jak, żebym tylko przyjechał, poznał mapę.
Oj, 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 jak to podbija.
Kurde, aż się tak skupiam, że nic nie mogę mówić, bo...
<laughs> Potem już jest w miarę. Najgorszy ten początek, tak dość dziwnie się jedzie. Okej.
Dobra, dojechałem na drugim miejscu, ale to jest znacznie gorszy czas od tego, który miałem, więc...
Mhm. No ja zrobiłem teraz 43 sekundy, jestem na 10, także... <laughs> A i w ogóle na lokalcach jestem 239. Nie, naprawdę z takim czasem?
No to widać, że nie za dobrze tutaj ludzie jadą.
Mhm. Albo mówię, tu jest jakaś kwestia shortowania albo coś, no bo jednak 40 parę sekund i być na lokalsach, a 29 sekund na pierwszym, no to jest spora różnica.
Szczerze? Nie ma tu shortowania moim zdaniem.
Mówisz?
Zaraz, zaraz sprawdzę swoją teorię, czy jest tu shortowanie, czy nie. Właśnie zrobiłem swoje PB 32 197 i bez shortowania.
Mhm. Bez shortowania. Okej. To na takiej mapie 3 sekundy zrobić jeszcze dodatkowo, to jest do zrobienia.
To jest do zrobienia oczywiście, że tak. 95 local record wbiłem.
Mhm. Ajajaj, przywaliłem bandę.
Więc powiem ci, że raczej nie. Raczej tutaj nie ma shortów.
Mhm.
Ani shortów Darwina, ani shortowania mapy nie ma. Ani Luczyna.
No właśnie tak myślę, jakiego Darwina. <laughs>
No, co, ty shortów Darwina nie znasz?
Nie.
No, nie znasz grupy filmowej Darwin?
Coś tam kojarzę, ale to tak jak przez mgłę, ja to w ogóle jestem dziwnym człowiekiem.
Ty chyba żartujesz. To musisz nadrobić, to koniecznie, przecież to jest najlepszy kanał na polskim YouTubie.
Mhm. To będę musiał.
No błagam cię, no.
To będę musiał. <laughs>
No to, ale to koniecznie, po prostu to są debeściaki, to są najlepsi aktorzy w Polsce w ogóle, jacy istnieją.
Mhm. Mhm, okej.
Jak można nie znać Darwinów?
Znaczy się, wiesz, słyszałem, ale nie oglądałem, no.
No to koniecznie, aż ci napiszą w komentarzach, że na pewno ci napiszą, bo to jest przecież, błagam, no to jest klasyka polskiego YouTube'a, ależ teraz partoliłem, poprawiałem o 6 dziesiątych. 6 dziesiątych, nie setnych.
Mhm. Spoko, ja poprawiam o 8 sekund, także <laughs> zrobiłem 35 łącznie, także to jest dobrze.
Bardzo dużo się na tych pierwszych zakrętach nadrabia.
Mhm, tak, bo ten początek właśnie jest taki najtrudniejszy. Bo potem już jest w miarę.
No tutaj trzeba bardzo, bardzo dokładnie to przejechać, te pierwsze zakręty.
Tak, żeby cię nie podbiło jakoś brzydko. No, ja coś czuję, że już tego nie przejadę lepiej, także...
Oj, oj, oj. Koniec.
Bo już chyba nie zdążę.
No znowu zadowolniony jestem, 9. miejsce, jestem w pierwszej tabeli.
Pięknie.
O, a Coolphone znowu 18. Ty lubisz to miejsce, nie?
No, tak, nie no, bo ja się czuję na 18, wiesz, to tak...
Tak, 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 rozumiem, rozumiem.
No. <laughs>
<laughs>
To nic, że już drugie tyle dawno było temu. No. <laughs>
Oj, oj, oj.
Już mi jest bliżej jak dalej, także...
No dobra. No to kolejna plansza, na której cię zgnoiłem, no to jedziemy kolejną, no bo co, no trzeba trochę pognoić.
Mhm. No tak, nie ma bzykacza, to mnie będziesz, kurczę.
No kogoś trzeba, nie?
<laughs> No bo jeszcze nie ma takich map, jak powinny być. No nie ma tych takich całkowicie takich lol mapsowych, takich na farta totalnie, gdzie ja wiodę prym. <laughs>
Dobra, dawaj. 17 sekundówka.
Okej.
Nie mam tu pyby.
Okej.
Ale o co chodzi?
Nie wiem o co chodzi. Tu coś jest o zawracaniu. Ale gdzie tu mam zawrócić?
No właśnie nie mam pojęcia. Na razie to tak...
Ja nie lubię, jak się mi trójka włącza na stałe.
Ta, to prawda.
Strasznie tego nie lubię. No dobra, to trzeba zawrócić po tym checkpoincie i tam się gdzieś potem jedzie dalej. Tak, jedzie się dalej. A gdzie potem?
Właśnie, gdzie potem? No bo ja już niby zawróciłem.
Ojejku. Tam trzeba przeskoczyć potem i tam jest meta.
Nie wiem, gdzie trzeba przeskoczyć potem, szczerze powiedziawszy.
No jak wylądujesz, to cię właściwie prowadzi mapa i potem masz taką rampę jakby. Taką sam się, takie, no wiesz, to takie zawinięcie do góry i tam trzeba tak jakby trochę chyba na lewo wyskoczyć i tam jest, po takiej dużej dziurze jest meta. Tam trzeba mieć jakąś kurde prędkość dziwną, żeby tam doskoczyć.
Ale nie wiem, gdzie tak naprawdę. A tutaj? Nie, niemożliwe. Czy tu też trzeba zawrócić, bo ja już zdurniałem cały.
Nie, tam po prostu jak masz tą taką wyskocznię do góry, to nie wyskakujesz całkiem do góry.
Tylko na prawo?
Tylko na lewo troszkę albo na prawo, ewentualnie nie wiem, w którą stronę właściwie trzeba. Chociaż bardziej myślę, że na lewo.
O, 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 o! Nie wyrzeczkuj! Dobra.
To na prawo czy na lewo tam z tej rampy?
Na lewo. Jednak bardziej po lewej. <laughs> W ogóle zrobiłem lokal 39, co jest?
No bo wiesz, rzadko kto to przejeżdża, to i...
Chyba tak.
O, dojechałeś, no to graty. No tak, no zrobiłeś lokal, no, głupek.
No. <laughs> No bo jestem trzeci.
Kurde! Już dojechałem kilka razy tam do tej rampy, ale nie wiem, gdzie tam skoczyć dalej, nie? To jest najgorsze.
To masz, jakby <laughs> ci to powiedzieć, jak patrzysz na rampę, to tak jakbyś centralnie za nią poleciał, tylko że no centralnie za nią się nie da, trzeba to tak troszkę wziąć po lewej stronie tej rampy tak w połowie, żeby się gdzieś mniej więcej wybić i tam masz taki kawałek trasy i tam masz metę. Oj, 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 dobrze to skoczył, dobrze to skoczył, dobrze to skoczył, jest! Poprawiony 26 lokal, i rozumiem.
No to graty.
I to jest w końcu mapa na farta i <laughs> daje tu radę.
Mama na farta jest gówno warta.
<laughs>
Teraz nie mogę już zawrócić nawet. Coś nie wychodzi mi to zawracanie.
Mhm. Proponuję ci już przed wyskokiem zacząć lekkiego drifta robić.
Okej.
Po prostu jak już wjeżdżasz do góry na tą rampę, zanim cię wybije, to już w tym momencie... I to wiesz, od boczku troszkę wziąć, lekko przydriftować i ci to fajnie wybija, nie?
Mhm. No, mimo że skręcam na koniec w lewo, to mnie wyrzuca w prawo.
Jak to w prawo?
No normalnie. No kurde, co jest? No nie mogę teraz tego przejechać. Jaka pipa wołowa ze mnie, no.
I myk. O, mnie obróciło.
Dobra. Przeskoczyłem. Aha, tam. Ojej. To nie, nie ma szans, nie doskoczę.
Nie, to jest bardzo prosto doskoczyć wbrew pozorom.
Trzeba mieć prędkość, a ja mam z tym problem.
Aha.
No, bo nie mogę nawrócić. No trudno, no to tutaj mnie pokonałeś. No przyznaję.
No przecież ta nawrotka to jest prosta.
Ten jeden raz przyznaję, pokonałeś mnie.
Przecież ta nawrotka to jest prosta. Bierzesz ją od boku, nie na środku, tylko gdzieś tam od lewej czy od prawej i zawijasz.
No mi nie wychodziło, okej.
No dobra, no dziewiąty dojechałem, no także też bez szału, ale no. <laughs> I teraz zobacz, teraz będzie taka mapa, że muszę wygrać i ten.
I będzie remis. I będzie remis.
Będzie remis, tak.
To będzie taka typowa nafarta już całkowicie. To zdecydowanie taka musi być. To. No nie. No nie! To mi wygląda na tę techniczną.
No, fajnie.
Cholera. Cholera. <laughs>
<laughs> Nie mam tutaj PB, to możecie pocieszyć.
No to. Mhm. No, tylko że ja też nie mam.
No to nie możecie pocieszyć w takim razie.
No nie. 15 sekund local. Czy nie jest jakaś długa? Oj, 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 jak to podbija.
No, oj, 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 oj. Z tym podbiciem, co?
Tak.
Tylko trzeba idealnie wskoczyć tam, żeby tutaj, o, wskoczyć. Pięknie. Dobra. I teraz gdzie jest meta? Tam jest meta. Dobra, dojechałem. Na trzecim miejscu.
To ja na czwartym.
348 local record.
To ja bez.
Wolę BS. <laughs> Dobrze, że łańcuch nie spadł. Pamiętasz te reklamy Mountain Dew kiedyś?
No. <laughs> Mountain Dew były zajebiste.
A kask? Wolę BS.
Tak.
Kurde, teraz mi to podbicie jakoś tak średnio wychodzi.
No to podbicie jest trudne, żeby ci tam nie obróciło za bardzo, nie wyhamulcowało, nie?
Ta. No i gorzej teraz. No.
O. Dobra, aha, tylko że przywaliłem o bandę. Będzie lipa. Trochę poprawia.
Kurde. Chyba że to trzeba na wprost, tak żeby nie pod kątem. Spróbuję jeszcze tak. Kurde, no i mnie na dwóch tylnych kołach mnie przewozi przez całą planszę.
364 lokal.
W ogóle jeszcze, kurde, zróbmy sobie turnę po planszy, tylko na dwóch kółkach, no.
Nie masz psychy.
<laughs>
Kurde, ja przycieram o bandę cały czas i to mnie trochę martwi.
A ja nie mogę ciągle, cały czas dwa kółka.
Mhm. Ciągnie cię na motocykl, no ciągnie cię, no co ja ci poradzę, no.
No, zdecydowanie. No nie, co jest? No teraz non-stop mnie na dwa koła postawia i tak przywalam w bandę.
Mhm.
No kurczaczki, nie lubię tej planszy już.
Ciężki, ciężki ten wyskok jest, ciężki.
No bardzo ciężki jest. No. <laughs> Już mi się wydaje, że wyjdzie i dupa zbita.
Jak żem to spieprzył, tak żem fajnie ten podskok zrobił
Puścić gaz chwilę przed tym.
i na tego dirta, znaczy nie, to wjechałem bardzo fajnie, tylko że kurde na tego dirta, żem potem nie trafił.
Po co?
No właśnie nie wiem. To mnie zastanawia też.
Najgorzej, że on przyczepność łapie tak późno, że już nie jesteś w stanie skręcić po tym skoku, nie?
Mhm.
Kurde, no nie.
O! O, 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 o. 700, 197 local record.
No kurde, no.
Gnojonko na śniadanko, no mówiłem przecież.
Teraz mi nie będzie śniadanie smakować, no. <laughs>
<laughs> No, ale tutaj jest sporo na farta, czy wylądujesz, czy nie.
Tak. To podbicie, tak.
Tak. No bo właśnie, teraz mnie żuczkowało, to mówię, niby za każdym razem przejeżdża człowiek tak samo, a
Kurde. Wiesz, ono tam potrafi podbić, tak też mi się parę zdarzyło, że ono cię podbija z takim lekkim driftem. Wchodzisz! Tylko żeby nie przypieprzyć potem w bandę na wyskoku. Bo ona tam faktycznie tak, jak dobrze wjedziesz, to ci tak lekko podbije, lekkiego drifta zrobisz i na tą wyskocznię lecisz, nie? Tylko że no...
tak jest. Właśnie tak to zrobiłem, ale nie poprawiłem.
No. No ja też nie. Kurde no.
Nope.
Ostatnia szansa, ostatnia szansa.
Ostatnia szansa, tak jest. Żeby złapać szympansa.
No i...
A jak pójdzie gładko, to i całe statko.
No właśnie. To i całe statko.
Nie. Nie. Nope. Mm-mm. Mm-mm.
Też nie. Ach, no nic, no.
Oj no.
Jak pech, to pech, no 13 tylko w drugą stronę, 3-1 i no cóż, no. Nie tym razem, ale następnym razem się uda. Także ja wam widzowie serdecznie dziękuję za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i tobie dziękuję za jazdę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
No dzięki również.
Trzymajcie się, na razie, cześć!
Pa, pa.